Dla mistrza Polski Lecha Poznań rozpoczęło się spotkanie z bydgoskim Zawiszą, bowiem już w 14 minucie po akcji Kazimierza Moskala piłka trafiła do bramki bydgoszczan. 7 minut przed zakończeniem pierwszej połowy Dariusz Durda po szybkim kontrataku ograł obrońców Lecha i po błędzie Sidorczuka skierował piłkę do bramki poznaniaków. W drugiej części meczu Lechici stworzyli wiele sytuacji podbramkowych, w których napastnicy irytowali kibiców brakiem skuteczności. Oto sytuacje, po których nie udało się skierować piłki do bramki Zawiszy. Najczęściej Jerzemu Podbrożnemu, piłkarzowi, który był najskuteczniejszym napastnikiem w roku ubiegłym. Jednak pan Jurek zrewanżował się kibicom dopiero w 77 minucie, kiedy to zdobył drugą bramkę dla zespołu Lecha. Kilka sekund przed zakończeniem meczu na polu karnym, zdaniem sędziego Piotra Wernera, został sfaulowany przez Dariusza Skrzypczaka Jacek Kot. I sędzia zdecydowanie wskazał na rzut karny. Oto ta sytuacja. Chwilę później poszkodowany zamienił na wyrównującą bramkę. Lech zremisował 2-2 z Zawiszą i nadal w tym sezonie gra bez zwycięstwa, a Zawisza bez